Zdrowie to największy majątek, jaki posiadamy, ale dowiadujemy się o tym, jak je tracimy. Żeby temu zapobiec, warto o nie zadbać. Zapraszam do oglądania programu Czas na Twoje zdrowie.
Życie z chorobą nowotworową i po mastektomii piersi nie musi być smutne. Wiedzą o tym panie należące do Białostockiego Klubu Amazonki. Obecnie stowarzyszenie skupia 150 osób. Każdego roku organizuje różnego rodzaju spotkania mające na celu integrację grupy. Są to na przykład konferencje szkoleniowo-edukacyjne, warsztaty z psychologiem, wizażystką, stylistką, gimnastyka na basenie, zebrania klubowe, ogniska, pielgrzymki czy wycieczki krajoznawcze. Jedną z nich była wyprawa do Białowieży.
Ponieważ ja prowadzę rehabilitację zarówno wczesną, jak i późną i jeżdżę na turnusy rehabilitacyjne z Amazonkami, na wycieczki, to uważam, że tego typu rehabilitacja, niekoniecznie tylko fizyczna, w sensie gimnastyki, w sensie profilaktyki, ale również rehabilitacja społeczna i taka środowiskowa ma bardzo duże znaczenie dla naszych pań, ponieważ pozwoli się oderwać od smutnych myśli, od życia codziennego i pozwala na doładowanie akumulatorów, poznanie przyrody, poznanie pięknych okolic naszego regionu. I jest to jeden z ważnych elementów rehabilitacji ogólnej naszych pacjentów.
Wszelkiego rodzaju spotkania i wyjazdy takie integracyjne są bardzo ważne przy naszych schorzeniach, dlatego że pozwalają nam na odetchnięcie w innym klimacie, w innym środowisku od problemu choroby. Poza tym wiążą się to z przyjaźnią, ze spędzeniem z miłą koleżanką takiego czasu na łonie natury, przy pięknym otoczeniu. Także bardzo, bardzo są budujące te wszystkie wyjazdy.
Są to wyjazdy relaksacyjne, bardzo Pozwalające nawiązać różne przyjaźnie, znajomości i dające dużo satysfakcji oraz ogromnej radości. My wspólnie się bawimy, odpoczywamy, a także uczymy się nawzajem zachowania w grupie i wspieramy siebie nawzajem, tak fizycznie, jak i psychicznie.
Panie należące do klubu Amazonki spełniają bardzo ważną misję. Ich życie jest dowodem na to, że wczesne wykrycie choroby nowotworowej jest uleczalne. Dlatego otwarcie mówią o swojej chorobie i zachęcają do badań profilaktycznych.
12 lat temu zachorowałam. Wcześniej byłam cały czas pod opieką onkologa, dlatego że były zmiany dysplastyczne, przedrakowe, przedinwazyjne. I przy większym stresie, bo nie kryję, że stres ma ogromne znaczenie, szczególnie przy rozwoju choroby nowotworowej. I tak było ze mną. Trochę większe zdenerwowanie, problemy w pracy spowodowały, że sama wykryłam bolesny guzek piersi. Przerażona zgłosiłam się natychmiast na badanie USG, w którym wyszło, że jest to podejrzenie właśnie raka. Natychmiast na nakłucie i dalej już potoczyło się wszystko bardzo szybko. A więc przede wszystkim badać, obserwować, znać swoje piersi. Ja wykryłam guzek sama 7 mm, wobec tego, chociaż miałam zrobioną mastektomię, a więc całkowite usunięcie piersi, ale nie miałam chemii, nie miałam radioterapii, a tylko przeszłam hormonoterapię i to jest, uważam, sukces. Teraz żyję już 12 lat po operacji. Dziękuję za każdy przeżyty dzień.
Ja dowiedziałam się po prostu, guzek wynalazłam sama. Badałam się bardzo, aż moje córki były bardzo zdziwione, bo badałam się, chodziłam na badania, robiłam mamografię i latem właśnie siedziałam w domu i po prostu wymacałam guzek i jakbym wiedziała, że to jest to. A ponieważ jestem taką panikarą, więc poleciałam na drugi dzień na onkologię. I już tam wiedziałam, że jest coś, bo wszystko dostałam, na wszystkie badania pilne, pilne, pilne. No i była biopsja i po prostu okazało się, że jest rak piersi. I tak się zaczęła moja choroba. Szczęśliwie myślę, że przeszłam i chemię, i radioterapię. Jestem w tej chwili na hormonoterapii. Właściwie za bardzo aż tak nie, mój organizm nie przeżywał, także dość dobrze zniosłam to wszystko, chociaż no nie ukrywam, że były momenty, kiedy źle się czułam.
Moja choroba jest wynikiem stresu, muszę powiedzieć, ponieważ zmarł mój syn w ciągu jednego dnia.
I na skutek śmierci mojego syna, jestem tego pewna, po 11 latach od śmierci Marcinka zachorowałam na raka. Guza znalazł mi pan doktor, co ja bym sama sobie nie znalazła. A ponieważ nastąpiło to bardzo szybko, w związku z czym żyję już 18 rok i mam nadzieję, że będę żyła kolejnych 18 albo i dwa razy po 18.
Bardzo ważnym zagadnieniem w problemie chorób nowotworowych, szczególnie w leczeniu raka piersi, jest profilaktyka, dlatego że większość zmian to nie jest złośliwa, nie jest groźna, które można wyleczyć, a rak wcześniej wykryty, nawet złośliwy, nawet inwazyjny, jest uleczalny, przynosi o wiele mniej złych konsekwencji. Dlatego bardzo proszę, namawiam, miłe moje panie, badajcie piersi, wykonujcie samobadanie już od lat około 20 roku życia. Każda z pań powinna poznać swoje piersi, powinna je badać raz w miesiącu, mniej więcej 3 dni po skończonej miesiączce. Panie, które są już w okresie menopauzy, powinny raz badać w miesiącu również piersi w jednym określonym dniu.
Wycieczka do Białowieży była możliwa dzięki wsparciu finansowemu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Marszałek Karol Pilecki wszystkim Amazonkom wręczył róże dla uhonorowania ich aktywności w stowarzyszeniu.